Serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, moi drodzy, z Minecrafta. No jak widzicie, znajdujemy się na bagnach. Nie bez powodu jesteśmy w tym miejscu, gdyż będziemy omawiać temat snapshota dwadzieścia cztery W zero siedem A, który dodaje do naszej ukochanej gry wiele nowości, ciekawych funkcji, ale czy interesujących, to już zdecydujecie sami po obejrzeniu tego materiału. Przejdźmy do klatki z nowym mobem, a mianowicie tym jegomościem jest Boget. Ugrzęzły, tłumacząc na polski, dołączył do grona trzech innych szkieletów, a licząc z koniem szkieletowym już mamy tych ich aż pięć. W odróżnieniu od innych rodzajów ma on charakterystyczny wygląd, zdrowie, miejsce występowania, czy też dźwięki, które można słyszeć przy jego poruszaniu się, tak jak w tym momencie. Okej, przejdźmy do analizy wyglądu, bo ma ciało zielonkawe, również w prawej ręce dzierży łuk, na czaszce występują grzyby, nie brakuje ta-, także muchomorów. Mamy tutaj na jego nogach i ramionach kawałki błota, nie brakuje ich też na tunice. Z jego zdrowiem jest tak, że ma o cztery mniej H P, mianowicie szesnaście H P od standardowego szkieleta, który ma dwadzieścia H P, czyli tamten ma dziesięć serduszek, a nasz ugrzęzły ma tylko ich osiem. Występuje na bagnach, stąd też wybrałem miejsce. Także występuje na namorzynowych bagnach, takich jak widzicie tam. No i nie brakuje go też w, w pr-, komnatach próby, o których również będę zaraz mówił, bo zostały zaktualizowane po ostatnim snapshocie. Tak wygląda jego jajko spawnujące. Myślę, że jest ciekawe. Okej, jeszcze przejdźmy do lootu, który jest inny w odróżnieniu od innych osobników. Mamy tutaj takie Poison Arrows. Arrow of Poison, tutaj czyli strzały na zatrucie, na truciznę. Mam je na pięć sekund, więc są dosyć śmiercionośne. Oprócz tego wypadają z niego kości oraz strzały. Jak będziecie mieli szczęście albo enchant looting, no to wypadnie wam również jego łuk. Czasami wypadnie też zbroja, jeżeli takową posiadał. No i mogą też jakieś ewentualnie enchantowane przedmioty. Również do gry w, tutaj w skład snapshota dwadzieścia cztery W zero siedem A dołączył taki ładunek wiatru, po angielsku Wind Charge. Czy jest możliwe podskoczyć na ogromną odległość chociażby dziesięciu kratek? No, od tego snapshota jest to możliwe. Zobaczcie sami. No nie było to dziesięć kratek, ale można na większą odległość podskoczyć.
Na pewno na ogromną odległość. O, w tym momencie, moi drodzy, podskakuje na wysokość drzewa, ale na pewno jest to ogromna odległość. Mi udało się raz skoczyć na dziesięć kratek i naprawdę uwielbiam ten przedmiot. Jest on w sumie ch-, związany z, z kombatem, jak to ma być combat update. Tutaj macie go w ekwipunku, dołączył do mieczy, czy też narzędzi, zbroi, łuków i tego typu innych, y, przedmiotów. Właśnie możecie go tutaj znaleźć w Equipment, takiej zakładce. Przejdźmy teraz do jeszcze kolejnej rzeczy, mianowicie Trail Key. To jest taki klucz, który mogłem, który mogli, możecie znaleźć w komnatach prób, czyli w Trail Chambers po angielsku, które są tą nową strukturą, o której mówiłem przed chwilą. Macie właśnie takie klucze, możecie je znaleźć w skrzynkach. Przedtem nie miały one zastosowań, ale w tym momencie mają, właśnie w tym snapshocie mają. Przejdźmy teraz do Spectatora i pójdziemy sobie do takiej komnaty prób, która tutaj się znajduje. Znalazłem już ją przed odcinkiem, więc mniejsza, y, o to. Tutaj właśnie mamy taką komnatę prób, Game Mode Creative, no i właśnie mamy taki skarbiec. Lub jeżeli, y, mo-, możecie też to nazywać kryptą. Taką kryptę otworzycie właśnie takim kluczem, więc zastosowanie dla klucza, może w przyszłych aktualizacjach będzie, będą się pojawiać inne klucze, nie wiemy tego, ale być może zostawili sobie taką ewentualność. No, po otworzeniu wypadną nam różne przedmioty, chociażby enchantowane części zbroi, mogą również to zbro-, może wypaść również zbroja dla konia, siodło, enchantowane złoto jab-, enchantowane złote jabłko, potocznie nazywane koksem. Mogą również, również narzędzia wypadać z takich, z takich skarbców, czy też części uzbrojenia, takie jak kusze, miecze czy łuki. Okej, myślę, że to jest wszystko dodane do tego, ab-, do tego, do tego snapshota i powoli będę kończył ten odcinek. Jeśli wam się on spodobał, to stawcie łapkę w górę i napiszcie jakiś pozytywny komentarz, bo ja wszystkie komentarze czytam i przypinam serduszko komentarzom, więc moim zdaniem warto. Także napiszcie, jakie macie wrażenia z tym snapshotem dwadzieścia cztery W zero siedem A, bo ja zaczynam go powoli lubić. Chociażby Boget jest naprawdę świetnym mobem. Nie wiem, jak będzie, będą, będzie spotkanie z nim wyglądało w praktyce, ale przekonamy się o tym wkrótce. No to moi drodzy, trzymajcie się, do usłyszenia już w kolejny piątek i cześć!